Listopad. Dzisiaj mamy zasypywanie fundamentów piaskiem. Wschód słońca. Marek odwala kawał dobrej roboty. Chłopaki też dobrze podpierają łopaty. Duża zagęszczarka doznała jakiejś usterki. Niestety nie jesteśmy w stanie teraz naprawić. Trzeba było przynieść teraz dwie mniejsze. Jedna moja, a druga w aucie pożyczona od firmy Teo. Mamy już koniec. Na poniedziałek tylko będzie kosmetyka. Sznurek trzeba będzie rozłożyć od fundamentu do drugiego fundamentu sznurek. I od sznurka ma być około 8-10 cm do piachu. To będzie miejsce na beton. Gdzieniegdzie trzeba będzie dołożyć, gdzieniegdzie trzeba będzie zabrać, więc tak to wygląda. No, tam tylko jeszcze kosmetyka kubki, żeby miał w jednym miejscu. Jak wystawię pierwsze narożniki, będę mógł sobie zdemontować już ławicę. Będę mógł podsypać boki piaskiem. No i tak to wygląda. Był wschód, teraz ku zachodowi się ma.